Poznajcie dziką kukurydzę, którą można sobie chrupać o tak bezpośrednio z roślinki. No wiecie, na surowo jak to na surowo, ale po usmażeniu te kolby są naprawdę smaczne. I jest to oczywiście pałka, nazywana czasami pałką wodną, ale generalnie jest kilka gatunków pałek w Polsce, wszystkie możecie w podobny sposób wykorzystywać. Te kolby, czyli właściwie kwiatostany żeńskie, na górze są kwiatostany męskie, takie w postaci pyłku, są jadalne. W takiej postaci ja sobie je zbieram, a następnie smażę na masełku, dodaję soli, przypraw i są naprawdę super. Z góry są kwiaty męskie w postaci takiego żółtego pyłku, który można stosować jako zamiennik kurkumy, ale aktualnie już obleciał. Resztki tego pyłku jeszcze tutaj widać, ale już trochę za stare. Jak kolby są takie pociemniane, to znaczy, że za stare. Takich nie zbierajcie, zbierajcie te zielone. A jak widzicie, pałka to oczywiście roślina wodna, więc szukajcie jej przy wodzie. A wcześniej nagrywałem, że jadalne są również kłącza tej rośliny, ale wcześniej, na kłącza już za późno. A więcej dzikich roślin Polski znajdziecie w Atlasie Dzikich Roślin Polski dostępnym na sklepie atlasroslin.com.